Właśnie o tym, że u nas ten naród wyglądał zupełnie inaczej. To nie było tak, że się górną warstwę spychało. U nas można powiedzieć, że następowało uszlachcanie kolejnych warstw narodu, wśród których narastało poczucie odpowiedzialności. Bo wolność bez odpowiedzialności to jest guzik, tak powiedzmy. To musi być zrównoważone. I przyjechała tutaj delegacja jakaś amerykańska, niejasna, kto to był. Mówił mi ktoś, kto się z nimi spotykał, ale nie dopytałem się go.
Do jakiego stopnia niejasne.
Tak. I oni przyjechali tutaj po to, żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego w Polsce nie było wojen chłopskich? Bo ta rabacja galicyjska, no to była inspirowana przez władze, wiadomo. U nas nie było tego. Wiecie, z jakim, z jaką odpowiedzią wyjechali? Dlatego, że w Polsce Kościół kształcił zdolną młodzież chłopską. Że były szkoły, wyciągano ten zdolniejszy element i taki na przykład Janowski, poeta, był potem sekretarzem króla chyba. No bo na pewno był sekretarzem Zamoyskiego, ale doszedł i do, do sekretarza króla. Czyli droga była awansu zawsze gdzieś tam, od druga była przez wojsko zawsze oczywiście. I dlaczego? Jeszcze tylko jedna taka, taka uwaga. Kiedy mówimy Litwa, to ludzie na ogół nie wiedzą, jak zmieniło się znaczenie tego słowa. Do pierwszej wojny światowej Litwa oznaczała głównie Białoruś. I mówiło się, przyjechał pan z Litwy, przyjechał Litwin, prawda? To natomiast tam na północy to była Żmudź. No jeżeli ktoś gadał po żmudzku, to z nim w ogóle nie było, prawda, kontaktu, bo to jest język całkowicie obcy. Chociaż oni właśnie pisząc swoją własną historię, tak jak Ukraińcy piszą własną historię, twierdzą, że Adam i Ewa rozmawiali po litewsku.
A przy okazji <clears throat> pojęcie Litwak pochodzi właśnie od no, Żydów z Białorusi bardziej niż z Litwy.
Nie, Litwak to Żyd wygnany z Rosji.
Z Rosji.
Rosja chciała się pozbywać e, Żydów i ustaliła tak zwaną, to się nazywało po rosyjsku czerta osiedłości, że od tej granicy mogą się swobodnie osiedlać. I to spychali ich po prostu na tereny dawnej Polski. Natomiast w samej Rosji no to stawiali pewne wymagania. Na przykład, żeby uzyskać prawo osiedlenia w Petersburgu, trzeba było wykazać się dziesięcioma tysiącami rubli. To była spora wówczas wtedy No i tak, i jeszcze takie może śmieszne rzeczy z tego naszego obywatelstwa. Jak profesor Leszczak, który nie potrafi ocenić jego pochodzenia, jest człowiekiem ze wschodu, ni to Ukrainiec, ni to Rosjanin, ni to Polak, w Polsce wykłada i on zrobił takie zestawienia, jak język oddaje charakter narodu. Więc między innymi wychodzi, że Polacy ogromnie lubią wszelkie tytuły. Prawda? Jak ktoś raz był senatorem, to do końca życia mówi się do niego panie senatorze. Tego w innych krajach nie ma. Czy, czy te wszystkie śmie...
No w Austro-Węgrzech jeszcze tytułowanie
Niemcy, Niemcy, Herr Doktor.
No może. Tak, tak.
Tak.
No i, i, i po, namnożono specjalnie tytułów, podstoli na przykład, prawda, podczaszy. I mówiło się, że jak jest dobry podczaszy, to jest dużo podstoli i tak dalej.
Szlachcic bez urzędu to jak pies bez ogona.
No.
Tak jest.
Także mamy i tak śmieszne, nie, nie, nie jest to nic czarnego, ani, ani specjalnie wstydliwego. Mała śmiesznostka, że lubimy.
Tak, zacznę może od tytułów. Otóż w Rzeczpospolitej było mnóstwo tytułów, ale to, było, to były tytuły bardziej honorowe.
Tak.
Czyli były urzędy, które były honorowe, a nie urzędami de facto. Znaczy one spełniały swoją rolę społeczną, natomiast nie wiązały się z tym wynagrodzenie żadne. W związku z tym, w związku z tym tytuł bez pensji, ale, ale to rozumiano jako, jako, jako pracę społeczną.
Tytuł bez pensji.
Co do, co do Litwy. Znaczy, ja, ja nie miałem czasu tego wątku rozwinąć, natomiast proszę Państwa, tak naprawdę dzisiejsza Litwa to się składa ze Żmudzinów. To powinna być Żmudź, nie Litwa, ponieważ <clears throat> w tej części przedwojennej Kresów północno-wschodnich Polski, w Wilnie na przykład, nie wiem, półtora procent Litwinów było. Tam, tam Litwinów w tym znaczeniu, w tym znaczeniu, tak, w tym znaczeniu jakby dzisiejszym w ogóle nie było. W związku z tym, w związku z tym te tereny nie przynależały w sensie etnicznym Litwie, a sama, sama Litwa, ta kowieńska, jak to byśmy mówili, ona sobie przywłaszczyło dziedzictwo tej Litwy, Litwy historycznej w sposób zupełnie jakby nie, nieuprawniony.
Ale udało się.
To pokazują cmentarze.
Udało się, udało się tak.
Cmentarze.
Udało się o tyle, proszę Państwa, że my to zaakceptowaliśmy i my uważamy ich za tych, że tak powiem, prawowiernych Litwinów, że oni wbrew całej swojej tradycji tego jakby wspólnego życia w państwie stają, starają się stworzyć, no, oprzeć to na fałszywych zasadach. Proszę Państwa, Na Wilnie formalnie jest katolicyzm, natomiast tamte pierwiastki pogańskie w tym ruchu jakby litewskim są bardzo silne i, i, i bardzo niebezpieczne. Także tutaj wydawać by się mogło, że na gruncie katolicyzmu najszybciej powinno dojść do zbliżenia Polaków i Litwinów, natomiast nie ma to żadnego jakby uzasadnienia. Oni, oni traktują tą swoją litewskość w taki sposób plemienny, taki, taki no, z takim olbrzymim poczuciem zagrożenia, jakby zupełnie nieuzasadnionym, bo ze strony Polski przecież ani nie groziła żadna agresja, ani w tej chwili nie grozi.
Pani,
To
To jest dziedzictwo Prusów, nie?
nasi, nasi mówią, li, nasi mówią, Litwin, panie chrzczony, ale nie dochrzczony.
Tak. Natomiast, natomiast
Ja jeszcze chciałem tylko jedno, jedno słowo powiedzieć, bo ja byłem na, byłem na jakimś takim e, konferencji, w której Litwa była w tym, tą prezydencję miała i, i byłem e, w, w gronie międzynarodowym na wycieczce po Wilnie. Polska tam w tym pani przewodnik została wspomniana w podobnej roli jak, jak Niemcy, jak Niemcy hitlerowskie, a w zasadzie Wilno to wszystko tak się wprowadza, tam nie ma śladu, tam, nie, tam w ogóle o Polsce się nie wspomina.
nie,
I to robi, niestety ja tam tym ludziom odwracałem co mogłem, tak potem, ale to też jacyś tam ludzie też pseudorepryci.
Są jeszcze pokrywy do kanałów
proszę Państwa,
Ale co z tego, jak oni czytać nie
w polskich czasach.
nie, pro,
potrafią?
Na uniwersytecie nie ma żadnej takie z polskich napisów.
proszę Państwa, tak, tak, to jest, to jest rzecz,
Nie, ale chodzi o to, że przewodnik w ogóle, przewodnik
Nie narodowe.
nie,
prowadzący, opowiadający o historii Wilna, prowadzący od różnych miejsc, yy, po prostu nie wymienia słowa Polska inaczej jak tylko w, w roli okupanta w latach dwudziestych i trzydziestych.
proszę Państwa, jeżeli oglądamy oryginał obrazu, e, tak, tego natchnionego e, poprzez siostrę Faustynę, Jezu ufam Tobie, to jest ucięty ten napis na dole, żeby nie przeszkadzał Litwinom złym, także po polsku.
Tak. Że po polsku.
Jest ucięty. To jest jakby czystej klasy barbarzyństwo, tak, które, które, które nie, nie
Szowinizm.
Dyskryminacja.
mieści się w żadnych kategoriach ani cywilizacyjnych, ani duchowych, ani tym bardziej, i tym bardziej religijnych. Tym bardziej, proszę Państwa, postawa naszych władz i nasza, takiego tolerowania tego typu rzeczy, oni odbierają, oni nie odbierają tego w sposób ten, jako raz akceptację, dwa wyraz słabości naszej.
Jako akceptację.
Tutaj wszystkie te ludy, ludy wschodnie, ale dotyczy to, to również Litwinów, yy, yy, jakby no tam ten turanizm, ta azjatyckość, tak, ta niewola tatarska, w najmniejszym stopniu to, to oczywiście odnosi się do Białorusi, odcisnęło jakieś piętno i jakby te ludy e, Akceptację dla zachowań ich, jakby nie do końca zgodnych z, z naszymi normami, ale no takich no, tolerancyjnych, w tym złym tego słowa znaczeniu, oni odbierają jako przejaw słabości. Tak? I w związku z tym
To się po litewsku chucpa nazywa.
nie wszystko można. Ja...
Proszę pana, jeśli można, to niech pan naświetli może sprawę na tle międzynarodowym. Obecnie te postgierenkowskie, żydowskie obsadzenie wszystkich stanowisk ambasadorów, między innymi pana Schnepfa, który, którego ojciec dyrygował całą obławą wileńską A K i w nagrodę pan Schnepf w dalszym ciągu jest ambasadorem.
A właśnie, to jest jego żona.
Bierut, to ona tam, tam w Pradze czeskiej jest ambasadorem.
Ale to, to nie do naszego.
To kiedy to się skończy i te wszystkie, ten demontaż państwa polskiego i ten brak reakcji na, na szkalowanie nas na świecie jest bardzo bolesny.
To jest pytanie do pana.
To jest pytanie nie do naszego prelegenta.
I kiedy to się skończy i w jaki sposób?
To do Waszczykowskiego trzeba pytać.
Do
Znaczy,
No ale to właśnie nawiązuję do tego, czy Waszczykowski to nie jest Grek.
Waszczykowskiego.
proszę pana, proszę pana, to jest tak, to, to, to jest jakby sprawa,
Nie, tak to nie.
To pytanie jest, może ktoś wie.
to jest sprawa niezwykle bolesna, ale myślę, że, że tak, że musimy sobie uświadomić jedno, że polska polityka tak naprawdę toczy się w jednym korycie, w jednym nurcie. Tak? Ten nurt został określony nam w osiemdziesiątym dziewiątym roku. I żadne z ugrupowań, które dochodzi do władzy, z tego nurtu tak naprawdę nie wychodzi.
Nie, nie potrafi wyjść.
I to jest jakby ten grzech pierworodny naszej, to co nazywamy Trzecią Rzeczpospolitą. Ja raczej bym skłonny był nazwać to zawłaszczeniem polskiej tradycji i polskiego państwa przez ludzi, którzy czują inną identyfikację niż, niż, niż polską.
Resortowe dzieci.
To jest, i w tym się mieści również nasza polityka zagraniczna i nasz, nasza służba dyplomatyczna. No, przepraszam, ja, ja może posłużę się przykładem. Rok temu, przed wyborami, tymi jeszcze prezydenckimi, uczestniczyłem w takim kongresie środowisk polonijnych w Toruniu, tam w Wyższej Szkole Nauk Społecznych. I przyjechał tam, przyjechał, przyjechali tam przedstawiciele PiSu, między innymi pan Szczerski, który wówczas był wymieniany jako przyszły minister spraw zagranicznych. Wiemy, że jest, odpowiada za sprawy zagraniczne w kancelarii prezydenta. I teraz proszę sobie wyobrazić taką sytuację. Jest pełna aula delegatów, wypowiada się e, e, przedstawiciel Litwy, mówi o tych kłopotach, jakie tam są związane, w jaki sposób są po prostu poniżani, w jaki sposób jest łamane, łamane są zasady, prawo unijne i tak dalej, i tak dalej, że, że Szukamy wsparcia. Wstaje pan Szczerski i co mówi? Mówi tak do niego. Nie wyobrażajcie sobie, że wy tam na Litwie będziecie robili jakieś alianse z Rosjanami. To jest sprzeczne z polskim interesem narodowym. Proszę Państwa, jakby ta wypowiedź to jest, to jest w pigułce patologia polskiego politycznego myślenia. Znaczy, po
Byleby
To nie
pierwsze, po
antyrosyjski.
interes nasz, no, nie ma, nie ma
pierwsze, nie, po pierwsze, mówi to i śmie to mówić otwartym tekstem do ludzi tam prześladowanych. Tak? Po drugie, wspiera państwo litewskie przeciwko własnym rodakom i po trzecie, alians taktyczny, bo skąd ten alians się, się, się wywodzi? No ono stąd, że Litwini dostosowują prawo i ordynację wyborczą do tego, żeby mieć pełnię władzy. Podnieśli próg wyborczy tak, żeby Polacy w ogóle nie mieli swojej reprezentacji. Więc Polacy doszli do porozumienia, tak mówię, taktycznego z Rosjanami i wprowadzili swoich, i swoich przedstawicieli
I, bar- i bardzo dobrze zrobili.
wie, więcej jeszcze robili.
do Sejmu. I proszę sobie wyobrazić, że przedstawiciel, prominentny przedstawiciel nowego rządu mówi wam, nie wyobrażajcie sobie, że, że ten. To on zza biurka w Warszawie będzie określał, co jest polskim interesem narodowym na, na Litwie. Jakby to jest obraz kompletnego upadku myślenia politycznego w Polsce. I teraz <clears throat> przejdę do tego, co, o co byłem proszony. Proszę Państwa, Polityka Polska to jest rok zaledwie ma tradycji miesięcznik, który jest tworzony przez kilka środowisk. Przez kilka środowisk, które przez długi czas nie występowały publicznie, a które się wywodzą, ja osobiście to się wywodzę z, z podziemia jeszcze tego studenckiego, uniwersyteckiego. Potem byłem jednym z współtwórców Z H N-u. Wyszedłem w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy zauważyłem, że Z H N jakby wchodzi w te kolejny, prawda, post-P L-owskie i, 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 i jakby nie przekłada się to, co zakładał, na język praktyki politycznej. I w zasadzie śledziłem tylko to, co się dzieje w Polsce przez te wszystkie lata, oddając się pracy zawodowej. Otóż takich ludzi jak ja było mnóstwo i dwa lata temu doszliśmy do wniosku, a takim katalizatorem tego były wydarzenia na Ukrainie, że nie mamy na co czekać. To znaczy, nie, w Polsce nie ma żadnego przełomu, jeżeli chodzi o myślenie polityczne, yy, społeczne, ekonomiczne. Nie ma. I te różnice, które są, Bardzo silne różnice polityczne pomiędzy partiami są absolutnie sztuczne i nie oddające istoty, istoty rzeczy. Powiem nawet więcej, że to jest tak, że komuś jakby zależało, żeby ten, ta agresja wewnętrzna pomiędzy partiami była tak silna, żeby przesłaniała wszystko to, co jest istotne. Narodem, który jest poddany silnym emocjom, bardzo jest łatwo sterować i manipulować. I to się dzieje jakby na, na naszych oczach. A przy tym, proszę Państwa, polityka polska nie odrodzi się bez suwerennego myślenia. My tego suwerennego myślenia nie mamy. W takich kategoriach, w których z jednej strony czerpalibyśmy z tego dziedzictwa naszego, o czym dzisiaj mówiliśmy, ale również odpowiadali na wyzwania dzisiejszego dnia i odpowiadali na wyzwania przyszłości. Otóż ta polityka, którą my realizujemy od, od, od osiemdziesiątego dziewiątego roku, jest taką bardzo prymitywną formą zbiorowości ludzkiej, która się wyrwała spod jakby jednego pana i natychmiast przekazała swoje, swoje jakby kompetencje drugiemu.
Szuka nowego.
Nie odrodził się w Polsce w osiemdziesiątym dziewiątym roku żaden program, który by w sposób ambitny powiedział tak, nie, powiedział tak.
Nie przebił.
My wyrwaliśmy się, wyszliśmy z tej, z tej, z tego, przeszliśmy przez te Morze Czerwone, ale widzimy to, co się dzieje na Zachodzie, i dobrego, i złego. My mamy ambicje stworzyć tutaj taki model życia zbiorowego, który będzie zgodny z naszym dziedzictwem i który będzie sprawiedliwy, będzie przykładem również dla Zachodu. Nic takiego, proszę Państwa, nie miało miejsca. My pozbyliśmy się tego typu ambicji. Poszliśmy na kolanach do Brukseli, niektórzy do Berlina, jeszcze inni do Waszyngtonu, prawda? Ale generalnie w, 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 tamtym, tym, w tamtym kierunku. Więc początkiem odrodzenia polskiej polityki jest odrodzenie politycznego myślenia, suwerennego myślenia, którego u nas nie ma. Bo jakie to jest myślenie? Proszę Państwa, najpierw wstąpić do Unii, a w tej chwili, w tej chwili co mówią dwie główne te partie, tak? Że jeżeli będziemy mieli problemy, to Unia Europejska nam pomoże, a NATO nas obroni. Rozumiecie Państwo? Świat drży w posadach. To wszystko, co w tej chwili widzimy, to jest tylko preludium wielkich, globalnych zmian.
Prawdziwy polityk i prawdziwa polityka odpowiada nie tylko na to, na te zagrożenia, które dzisiaj są obecne, ale przewiduje te, które są przyszłe i do tego dostosowuje cały model funkcjonowania państwa, życia społecznego i politycznego. U nas nie ma myślenia w tych kategoriach. U nas jest prymitywizm, który się sprowadza do tego hasła, ja go często powtarzam, ale to jest niezależnie od opcji politycznych. Unia Europejska nam pomoże, NATO nas obroni. Cieszymy się, że brygada pancerna będzie stacjonowała, brygada pancerna w Polsce.
Tak.
E, więc przeciwko tego typu bezmyślności politycznej my występujemy, tworzymy to środowisko, tworzymy tą myśl, jesteśmy na początku naszej drogi. To najkrócej tyle, co mógłbym na ten temat powiedzieć.
No, oby się tam, obyście mieli duże sukcesy.
Ja się
Tego